Kontynuujemy grę Doom 3, dodatek Resurrection of Evil, etap 6, Erebus poziom 6, czyli Erebus Station. Ostatni etap kompleksu Erebus. Po nim nastąpi kompleks Phobos. Będą kakodemony. Szybko, bo mi tlen mi ucieka. Dobra, spierdalam stąd. Ha! No, wybrnąłem z tego niebezpiecznej strefy. O, tu mamy gościa, który coś z tym robotem robi. Naprawia go chyba.
Hey! You! Over here! These things have kept me alive. There are more bots around, but I've sent them into the tunnels.
No, to se go naprawię, to ja idę dalej.
Remember, they're on your side.
A, musimy znaleźć Sentry Bot, żeby przejść przez jakieś tunele dziwne.
Stay close to these bots if you want to live.
Dobra, to poszukamy tego robocika. Aha, już nie wydostaniemy się. Skurwysynie jebany.
Tam będzie przejebane w tych tunelach. Tu jeszcze coś będzie. Skurwysynu jebany, no. Ta, zombiak się rozpierdolił na kawałki. Ui. Ui. <laughs> Ale się rozwalił. Skurwysyny. Kolejne zombie. Wulgary jeszcze idą. Tani. Patrz. Skurwysyn, no. Jak śmiesz, kurwa, na mnie skakać. Jebany, kurwa, kurwiszonie. To podobne zachowanie ma jak imp. To jest jego kuzyn, ten wulgar. Co tu jest na dole? To jest jakieś pomieszczenie chyba. <laughs> To jakieś PDA jest. Zbrojownia, amunicja jest. Skurwysyn jebany, no. Jakieś PDA jest do zebrania. Fred Grossman.
Może tu się wzmocnimy, o, no właśnie. Nareszcie coś porządnego. I zapewne będzie miał kody do tych szafek. Musi mieć. Co on tu miał? Gibson. Gibson chyba nic nie będzie miał. Nie, to takie mało... Deployment Sentry. A, to jest o tych robotach chyba. Storage. 134 chyba do tych dwóch szafek jest. Amunicja i płytki pancerza. Do shotguna. Tu do chainguna i do lekkiego karabinu. Wolałbym zbroję. Chuj ja zmienią taka. Wkurwiają mnie te kurwa wulgary pierdolone. Kolejny idzie kurwa. Chuj pierdolony. Już zdrowia nie mam do was. Wkurwiacie mnie już. O, tu będzie przejebane. Tu będą rewenanty. No ja to wszystkie beczki polikwiduję. Będę miał spokój przynajmniej z beczkami. Tu chyba Revenant się po raz pierwszy pojawi. Po raz pierwszy spotkanie w dodatku z Revenantem. Mhm. Pociągnięcie jedno z podwójnego shotguna i po Revenancie. I jeszcze wulgar. Pobawię się z kotka i myszkę z Revenantem. Pierdolonym skurwysynem. No i co ty kurwa robisz? Ha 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 ha. Wygrałem kurwa. Mogę iść dalej.
O, tu są te tunele. To są te maintenance tunnels. O, idzie robocik. O, to właśnie jego mieliśmy znaleźć. I musimy za nim iść, żeby wejść do cargo transport. Czyli jakiś transport jakichś ładunków. Mhm. Będzie nam pomagał w walce. On niech wali z przodu, a to, co się pojawi z tyłu za mną, to ja będę pokonywywał. On od przodu niech walczy. To, co się z przodu będzie pojawiać. Pajączki, zombie. Ja będę ubezpieczał od tyłu robota, a on będzie ubezpieczał od przodu. Mnie. Dobra, ładnie. Z Revenantem poszło. Świetne udźwiękowienie jest tutaj w tych tunelach. Pum, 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 pum. Słyszycie te dźwięki? Pum, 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 pum. Zajebiste to jest. O, jest zbroja. O, tu coś jeszcze jest. Apteczka. Dobra, już idę, tylko zbiorę tą amunicję. Revenant. O, poradził sobie z nim. Zombie. <laughs> Fajnie upadł. O, tu będzie przejebane w tym miejscu. No, z widy Marine. Chyba użyję artefaktu.
Kurwa, ale w beczkę trafiłem, niech to szlag. A tak fajnie szło. No to on we mnie trafia. Revenant. I to dwóch skurwysynów. Dobra. Pokonaliśmy wszystkich. Tylko chujowo było, bo był ten dead, kurde. Co ja w beczkę trafiłem. A myślałem, że już deda nie będzie tu przynajmniej w tym miejscu. A. To chyba koniec trasy, no. No, dość ciężko tu było. Myślałem, że robocik zginie też. Ale na szczęście tak się nie stało. Bo bym se tu nie poradził bez robota. Taka jest prawda. Pełna chyba amunicja do chainguna. Tak. A, już wiem, co tu będzie. Aha, tu będzie drugi boss do pokonania. Do zdobycia będzie druga moc, czyli Berserker. Tu będzie bardzo potrzebny artefakt. Helltime moc, żeby móc trafiać w jego serce, bo on się będzie szybko poruszał. Doładujemy sobie. No to jest ten cargo transport, czyli pociąg.
On tu wyjdzie ze ściany. To w to serce trzeba będzie trafiać. Widzicie? On teraz będzie miotał tymi kulami. I potem znowu ukaże swoje serce i znowu będziemy powtarzali ten cykl. O, i znowu. Bo bez tego artefaktu ja bym sobie nie poradził z nim. Doładujemy sobie. O, i znowu. No, pokonaliśmy. Bardzo łatwa walka była. Łatwiejsza niż z poprzednim bossem. Mamy drugą moc Berserkera. Czyli jednym ciosem pięści pokonamy najsilniejszego przeciwnika. Berserk. Tu przydaje się właśnie szybkostrzelna broń. Lekki karabin lub chain gun. No i tym samym kończy się tutaj w tym miejscu etap szósty. Phobos. Nie Phobos, tylko Erebus poziom szósty. Czyli w Erebus Station.